Zbyszek Fatalny Reporter.
La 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 la.
Najbardziej taka najdziwniejsza, niesamowita potrawa, jaką pani kiedykolwiek spożywała, wchłaniała, a później wydalała.
No, no, to jest trudno odpowiedzieć. Kotlet po chińsku.
Tak, jak to smakuje? To jest taki kotlet po chińsku? Już? Już. Czy zdrowo pan się odżywia?
Bardzo zdrowo.
Tak? A jakie produkty pan spożywa?
Ja jestem takim swoje, swoje produkty przede wszystkim.
Tak? A je pan takie fast foody, jakieś takie hamburgery, takie... Z takich...
Nie uważam, nie mam czym zgryźć <laughs> i nie uważam tego.
A.
Tak ja mam swoje produkty, kurki, jakieś kureczka i swoje uchować bardzo, to jest te nie, kurkę, jajko swojskie.
Aha. Kury pan takie je? Ale kury takie gotowane? Takie pan, takie co tak koko robią? Takie?
Też, to jest bardzo taki rosołek, super.
Aha.
A ja jestem, pochodzę, mam to małe gospodarstwo i tak se z tego.
Aha, i to jest... Aha, i pan żyje z takich, z takich samych właśnie wyrobów i tych, tego, tamtego.
Z tego, z tego. Tak, ogórek swój, ziemniak, ziemniaczek swój.
Aha.
Takie kupne to nie bardzo.
A owoce pan jakieś hoduje?
Owoce są, ale bardzo, to jest dzisiaj na, u nas, to jest te warunki opryski, to już nie te stare drzewa, które były. Jabłonie, grusze. Także ziemniak, ogórek, malinka, mróweczka, ta, wszystko, ta, ta.
Aha, czyli, czyli to wszystko takie zdrowe.
No widać po żonie.
Tak, to widać. A jadła może pani, a jadła może pani kiedykolwiek takie fast foody, jakieś takie niezdrowe, takie hamburgery?
Żeby zachować sylwetkę? Nie, nie, tego w ogóle nie.
A próbowała pani?
Nie, nie. Jak jestem w mieście, a jestem głodna, to kupię suchą bułkę i to wiem, że mi nie zaszkodzi.
Nigdy pani nie próbowała? A nigdy pani nie próbowała?
Nie, nigdy.
Tak? A jeśli już pani o tym wspomina, to słyszałem taką historię właśnie, co się zdarzyła w takim McDonaldzie, bo to koleżanka mojej mamy opowiadała, to jej brat właśnie tam pracował i siostra tego brata tam sprzedaje też.
Tak?
No i oni tak właśnie kiedyś pracowali i oni nigdy nie jedzą tych produktów, tylko zawsze sprzedają. A pewnego razu właśnie tak spróbowała sobie właśnie siostra koleżanki tego kolegi, no i wie pani, co się okazało, co było w środku?
Tak?
Była łapka takiego szczura i ona, i ona, i ona tak robiła, tak.
Ja słyszałam. No może już wie pan, jak przerobiona była, to raczej tak nie robiła, ale...
Ale nie, tak poważnie, robiła tak Tak trzy razy.
Ale...
I czy pani jako samica widać tego dobrze odżywionego samca, odżywia się pani zdrowo?
Tak. Zdrowo.
Tak?
Tak.
A taki jadłospis dzienny pani może nam pani podać?
Czarna borówka, ta amerykańska jest bardzo dobra, bo mam sobie tamte.
Amerykańska borówka?
Ta amerykańska borówka to jest już u nas hodowana.
Aha, to jest z Ameryki, to jest.
Nie, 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 ona jest u nas hodowana.
A to sprowadzane.
Tak się nazywa.
Nie, nie jest
Aha.
Tak się nazywa.
prowadzona.
Tak? A pan je to samo, co pani, prawda?
Nie jest
No prawie, że to samo, podobnie jemy.
podobnie. <laughs> Zależy kiedy.
Yy, proszę pana,
<laughs> Jak...
A taka najbardziej niesamowita, egzotyczna potrawa, jaką państwo kiedykolwiek spożywało.
Proszę pana, egzotyczna potrawa.
no jedliśmy...
Jak ja nie lubię tych zapachów meksykańskich, tych pizz, po, przez których człowiek przechodzi.
Ale wspominała pani o borówkach amerykańskich.
Ale to są, to są ja, tak jak czarne jagody. Pan wie, co to jest borówka? Widział pan tą borówkę?
Tak, tak, jadłem kiedyś jogurt borówkowy.
O.
To, ja, <laughs> to jest co innego.
Taki, taki danonek fresh.
Ale to niech pan spróbuje borówkę amerykańską.
Proszę pana,
To są takie czarne jagody, większe, proszę pana.
Ale to na pewno jest drogie jak z Ameryki.
Nie są. To pan się uparł na to amerykańskie. To jest, to jest taka, taka odmiana amerykańska, nie? Taka, tutaj już u was też spotykany jest.
Ale to ja to rozumiem, że to ro rośnie w Polsce.
Rośnie w Polsce i musi być, proszę pana, yy, yy, krzak męski, krzak żeński, bo inaczej nie urośnie i ziemia musi być kwaśna.
Aha. I one się jakoś kopulują tam razem, te krzaki.
pewnie tak, pewnie tak.
<laughs> Niech pan będzie się, że kopuluje i wychodzi z tego, i wychodzi z tego
Nie podglądaliśmy tego.
Taka borówka.
jagoda trochę większa. Jagoda większa niż ta, która jest w lesie.
Dobrze, dziękuję bardzo państwu.
Dziękujemy
Do
Proszę bardzo.
również.
widzenia.
Do widzenia.